Siemanko ludziska, z tej strony Marcin, kariera youtubera. Wybraliście Minecrafta, podróż łódką w nieznane. Przyznam szczerze, nie mogłem się doczekać tej właśnie oto podróży, ponieważ nie mam pojęcia, jak się pływa łódką. Jeszcze nie płynąłem dotąd łódką. O kurde. Gdzie jest łódka? Myślałem, że jestem przygotowany do tego odcinka, zapomniałem łódki, najważniejsze rzeczy. Wziąłem sobie e, jakieś drabinki, drzwi, jakieś żarcie na drogę. A gdzie jest łódka? O, jest łódka, dobra. No więc siemanko raz jeszcze, mam już łódkę, jesteśmy przygotowani do trasy. Bierzemy tą łódkę tutaj i ciśniemy nad brzeg. Sam jestem, mówię, podekscytowany. Jak to użyć? O, jesteśmy na łódce, prosta sprawa. Jestem podekscytowany, ponieważ nigdy wcześniej nie płynąłem nigdzie łódką. Przyznam się szczerze, że niestety mi zaspoilerowali trochę, że da radę znaleźć wioskę z wieśniakami. I takiej wioski byśmy właśnie chcieli poszukać na wstępie. O kurde. Co tam jest? Jak z tego wyjść? E? Spacja? Kontrol? Jak się wyskakuje z łódki? Halo? Jak się wyskakuje z łódki? Shift? O, shiftem. Wow! O ja pierdzielę! Ale wysoko! <laughs> Aż taki mem mi się przypomniał. Shiftem się wsiada też? Prawym przyciskiem. Taki mem mi się przy przypomniał. Może go skojarzycie. Patrzcie na to. Czekajcie.
Robin, it goes down.
It don't. It don't go down.
Robin, it goes down.
No, it don't.
It do go down.
Oh! <laughs> Stop!
Dobre, co? Kto kojarzy tego mema, niech da, napisze w komentarzach. A ci, co nie kojarzą, no to już kojarzycie. Po angielsku może nie każdy zna, ale... O rzeź! Coś mnie atakuje. Cholera! Tego to nie wiedziałem, że w biały dzień może coś zaatakować. Hej! A w ogóle... Ja pierniczę, ale to jest na dole dużo rzeczy. Szkoda, że nie umiem nurkować. Ale nie wiedziałem, że w biały dzień może mi coś ugryźć przez łódkę w ogóle. Dobra, mamy pierwszą wyspę. W ogóle to, kurde, zapomniałem kompasu wyjąć i już noc się zbliża. Ledwo co wyjechaliśmy, już się jak nic ściemnia, nie? Wezmę sobie zegarek, wezmę sobie kompas. Dobra, czyli płyniemy na północ, na południe. Czyli jak będziemy wracać... O ja pierniczę, już się zgubiłem. A mogłem zapamiętać kratkę jakoś. Co tam jest? Co to tak świeci tam? A, to ksi- księżyc. Dobra, musimy jakoś szybko ukryć, bo tutaj jakieś creepery na pewno zaraz będą. Ale się szybko ściemnia. Czemu to się odradza? O kurde, dlaczego? Nie wiedziałem, że tak jest. Że na... Co to jest? Dlaczego nie mogę... Nie mogę stawiać klocków. Dlaczego nie mogę stawiać klocków?
What the hell? Nie mogę niszczyć klocków? Ani ich stawiać? Co to jest za hardcore? Opcje? Poziom trudności normalny. No to już po mnie. Ledwo co wypłynąłem, przygotowałem się, że w razie czego wybuduję sobie domek, wziąłem sobie drzwi, wziąłem sobie łóżko. Dobra, łóżko chociaż postawię. Zniknęło mi łóżko! Straciłem je! Dla... Dlaczego tak? O ja pier... Już we mnie strzelają. No to już po mnie. Już strzelają we mnie. Szybko. Czemu nie mogę ich bić? To są jakieś błędy. Co jest? Ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, ginę. Do widzenia. Odrodzenie. Hop. I co, tu się da? Patrzcie, tu się da. Czyżby nie dało rady budować daleko od spawnu? Ale to przecież nie ma sensu. Naprawdę nie wiem. Przeczekam tą noc i popłynę tam jeszcze raz. I tak moje itemy znikną zapewne. Mamy w ogóle drewno. Nawet sobie tyle rzeczy nakopałem, a nie mam drewna. Nawet łódki nie zbuduję teraz. Mam mieczyk z kamienia. Kilof z kamienia. I kamień na sercu. Dobra ludziska, przecze- przeczekałem noc, w międzyczasie sobie sprawdziłem, nie wiem, o co chodzi, ale dlaczego tak się działo. Teraz szybko chcę wziąć, budować po prostu łódkę i póki jest dzień, zapierniczam z powrotem na tą wyspę. Jak będzie dalej to samo, to mam jeszcze plan B. Taki plan ratowniczy. Robię łódkę i pędzę tam jak najszybciej. Odcinek musi powstać. O Jezu. Kurde, teraz ciężko będę komentować, jestem taki smutny. Trudno. Nie łóżko, nie łóżko, łódka. Dobra, łódka. Co jest? Świerkowe deski. To mam deski przecież, no. Łódka. Proszę mi dać łódkę. Co, z akacji się nie da łódki? Akacjowa łódka, no przecież. Dębowa, brzozowa. Trzeba czekać, serio? Świerkowa, akacjowa. Serio? Stawiam łódkę i płynę na tą wyspę. O nie. Co jest? A prawie przycisk. Dobra. Jestem mega ciekaw. Czy teraz będzie tak samo? Czy to był błąd gry? Przekonam się sam za moment. Szybko, teraz żeby mnie nic nie atakowało, bo nawet nie mam zbroi. Zapomniałem. Kurde, mam przecież trzydzieści pięć sztabek żelaza do zmarnowania, bo nie mam zbroi, bo zapomniałem to wypiec z tego pośpiechu. Przecież to nie jest nawet daleko od tego mojego spawnu. Shift, wychodzę. I działa.
Nawet tego nie skomentuję. To był błąd gry. Zepsuł mi całą wyprawę. Teraz pędzę bez niczego, bez łóżka nawet. W nieznane, patrzcie, widzę kolejne wyspy. Mógłbym to wszystko wyeksplorować. Uzbrojony po zęby. Jaka duża. Może tam będą wieśniacy. Nie wiem. Dalej chce mi się płakać, bo straciłem wszystko. Dlaczego sobie nie ustawiłem w ustawieniach tego, że odradzam się z ekwipunkiem? Dlaczego? Masakra. <laughs> No fajna wyspa, fajna wyspa, a ja dalej mam zły humor. Jest wyspa taka. Ładna, tu jest góra. Tu jest druga góra. Pędzimy dalej. Nie ma czasu, ja chcę znaleźć wieśniaka. Wow, ale tu jest góra. W życiu czasami też jest ta, tak czasami, że właśnie no niestety nie idzie po naszej myśli i czasami ma się po prostu pecha. Okazuje się, że to chyba nie był brak umiejętności, tylko coś się spierdzieliło. Jaka ładna górka, patrzcie. Dobra, płyniemy dalej, nie mamy już nawet kompasu, więc nie wiem, czy dam radę wrócić potem na chatę. Ale mogę dać się zabić, bo i tak nie mam nic do stracenia. Niech mnie ubiją. trzydzieści pięć sztabek żelaza. Wielkie Michale, straciłem diamentowe wszystko. Mam level trzeci. Miałem pierwszy przed chwilą. Trzeci mam, bo pewnie uciąłem drewno i zrobiłem łódkę.
Masz pitbulla, który wygląda jak jamnik. Gibasz się jak Rezus, zachwycasz się panem Kunta Kinte. Na koniec puszczasz tam film o facecie w łódce.
Więc teraz będziecie słuchać historii o facecie w łódce. I nie zatańczę tu jak Rezus. Dobra, mam następną wyspę. Piaskowa jest. Płyniemy dalej. Gdzie są wieśniacy? Ale to jest archipelag, tak? Tak chyba się na to mówi. Archipelag. Jest wyspa na wyspie. O! Co to? Co to jest? Wieśniak? Halo? Nie, to ty jesteś ślepy. <laughs> Ja myślałem, że to jest wieśniak stojący na krawędzi, nie wiem, pomostu. Z daleka wygląda jak wieśniak, przecież. <laughs> Nie, coś słyszałem, jakieś dźwięki, coś mnie jeszcze tutaj atakuje. A pędzę dalej w nieznane i teraz to już jest bardzo nieznane, bo nawet nie wiem, czy na wschód, zachód, północ czy południe. Po prostu idę na całość, żeby ratować odcinek. Pełno wysp. A gdzie są wieśniaki? Tudzież wieśniacy. Gdzie są? Jednego prawie spotkałem. Cudowny wieśniak. Widać, że na wsi nigdy nie byłem. No tak naprawdę byłem, ale chyba miałem oczy, nie powiem gdzie. Tutaj mamy wysepkę z kaczką. Właśnie nawet jedzenia nie mam, powinienem coś upolować, ale nie mam na to czasu. Wysepka z kaczką, wysepka z górami. O, tu pływają skubańce. Płynę dalej.
Wiosłuj, ziomek, wiosłuj, o nie, już się robi ciemniej, już pływają więcej skubańców i wyspy przede mną nie ma żadnej. <laughs> Nie mogę tego przeżyć, nie? Czuję się, jakbym coś stracił w prawdziwym życiu. No kurde, kopałem trochę jednak, nie? Kopałem się, kopałem się na poziom jedenasty pod ziemię, nawalałem tam, zdorwałem te diamenty, pracowałem na to ciężko. A tutaj ukarano mnie bezpodstawnie. Dobra, co to mamy? Wyspa, wyspa jakaś taka yy, w innym kolorze, można powiedzieć, jakimś czerwonawym. A już się robi ciemno. Czy zdążę dorwać jeszcze jakąś inną wyspę? I tak będę... O, ale taka wielka w ogóle. I tak będę musiał chyba na niej na chwilę zamieszkać. Pamiętajcie, że celem są wieśniacy. Ale, o ja, deszcz pada. Sztorm! Ciesielskali Buforta! Nie wiedziałem, że tutaj są takie efekty pogodowe w tej grze. Dobra, pada. To muszę spadać. Wychodzę z łodzi. Da się tu wkopać? No da się, no. Tylko wtedy, kurde, się nie dało. Nowa księga receptur. Dobra, buduję się gdziekolwiek. Mam tu jakieś te... I muszę przeczekać noc bez łóżka. No bo co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ja wam to oczywiście przewinę. Przecież nie będę z nimi walczył niczym. No nie mogę przeżyć. Smutny odcinek. To jest prawdziwe, prawdziwe przetrwanie. Równi kontra równiejsi. Jak ja się dowiem w ogóle, że już nie ma nocy? W ogóle chatę też sobie zbudowałem, nie? Kurde, już się robi ciemno, ja spierdzieliłem nawet budowanie chaty i zaraz zginę, no. Plan B musi być. O nie, nie mogę go zniszczyć, tego bruku teraz. Kilofem. Szybko. Jedyne co mogę zrobić, to teraz w ziemię. Zaraz mi coś tu wskoczy i będzie po mnie. Uff. Jak mysz. Pod ziemią. Zakopany. I nawet nie jestem w stanie sprawdzić, czy już jest dzień. To jest prawdziwy dramat Minecrafta.